Start!
Witaj, z tej strony Adrian oraz Swift, ten mój niewychowany braciszek pięciu gotyku, tutaj
Dzień dobry. Albo dobry wieczór.
No, jak tak, to siak. I nie pytanko, dlaczego ja kurde mam nie, czemu jestem kobietą?
Um, bo tak cię wybrano.
Nie.
<laughs> Wraca.
O nie! Tak, brat.
Dobra. Chcemy wam...
Ale na serio, czemu akurat ja?
Chce,
Czemu ja akurat ja, kurde?
chcemy was zapro... A naprawdę to... Naprawdę to...
Tak.
Dobra, cicho bądź.
Dobra.
Chcemy...
Chcielibyśmy
Chcę zaprosić na... Ta... Chcemy was zaprosić na nasz serwer, no nie nasz, ale... Serwer, na którym jesteśmy adminami i... Go budujemy, no tego typu. Nie wiem, jak to powiedzieć. Zapraszamy was na serwer Minecraft, gdzie możecie znaleźć mnie, Adriana, kilku innych fajnych administratorów, fajnych graczy.
I P podajemy tutaj na górze, więc yy, zapraszamy was wszyscy. Wszyscy są mile widziani, oprócz cheaterów i jakichś matołów, co naprawdę na świecie jest dużo.
Być...
Ale zapraszamy wszystkich. Kurde. Mówżeż, co żeś kurde tutaj osłab, tak kurde gawędzisz.
<laughs> Bo ty się tym, bo tak mówisz. No więc serwer nazywa się Max Gaming, jest na jeden kropka dziesięć kropka dwa. W przyszłości będzie więcej pluginów, czyli więcej komend, czyli jeszcze więcej zabawy. Będzie jest naprawdę przyjemna administracja.
Bardzo przyjemne. Daję taksy! I koksy i wszystko.
A ja, a ja, a ja je zabieram.
Hańba ci.
No chciałbyś.
Koksy i kurde diaksy zabierać. Niech cię szlak trafi. Tak? Nie mogę ci...
Nie, nie, nie wpisuj kilo nawet. Zła sprawa.
Bo hańba ci. Więc zapraszamy po prostu, no. Mamy tutaj super wioskę, każdy może się tutaj rozbudować.
Ale wa- są, zas so, są zasady, oczywiście.
Wszyscy żyją w przyjaźni.
Na przykład nie wolno niszczyć.
Cudzych oczywiście budowli. No, zrozumcie, każdy buduje jak tylko może, a na tym serwerze może być jak najlepiej.
No właśnie, no wa...
A niektórych to tylko to ja już rozwalę więc to jest trochę wkurzające.
No wa...
A naszym że jest.
Ja, zbud... ja sobie coś fajne, ja coś fajnego zbudowałem, ale ktoś mi to spalił.
No lud, ile można tych typów na niebie, kurde, dawać? No ludu, no.
To, to był, to był mój drugi. To był mój drugi.
No właśnie, no właśnie. Już nie wiem, jak on się nazywa, bo musieli po prostu sztafić.
Powtórz, Fluttershy.
Tak?
Nic.
Tak, jeszcze?
<laughs> Nieważne, wracając.
Tak. O muzykach, teraz o serwie. Więc serdecznie jeszcze raz zapraszamy.
Okej. Do tego, do tego zapraszamy was na Facebooka serwerowego, stronę internetową serwerową i oczywiście na nasz oryginalny kanał, a nie ten tutaj, który mamy tutaj, tutaj, na który właśnie nagrywamy. Do zobaczenia i co, Jan?
Przypominam jeszcze, przypominam jeszcze, że nasz serwer będzie przechodził różne yy, fabuły.
Trans... Fabułę.
Fabuły różne, różne na przykład charakterystyki i wy też możecie brać udział.
Właśnie.
Więc żegnamy i życzymy miłego grania na naszym serwerze. Do zobaczenia!
Cześć. Pa, pa!
Здравствуйте, drodzy towarzysze. Od tej pory wszystkie zasady się zmienią. Moja armia... Przepraszam, moje kukły i armie. Hańba tym kurde. Kto oddaje na wojnę kukły zamiast ludzi? A więc ja w tej sprawie. Drodzy widzowie, jeśli chcecie ze mną powalczyć o zdobycie tego serwera, utarcie nosa tym kurde adminom, kurde nie adminom, to on do mnie. Razem spalimy ich wioski, spalimy wioski, zniszczymy pola, skatujemy im świnie nawet. A więc, drogie kukły, patrzył won mi stąd. Patrzył won! Czy czarne łby, kurde! Chociaż nie, nie, stójcie, stójcie. Może te zbroje mi się przydadzą. Ci następni gracze będą mogli je używać do walki z tymi adminami pierniczymi i o ich armią i kurde spalą wszystko i tyle. Ja nie będę wam wyjaśnił, bo i tak was nie będzie. O kurde, rozwaliłem mnie. To nic, to nic. Odbuduję się kiedyś. Hmm. Wyciąg. Wy puste, głupie kukły jednie. Niepotrzebnie wam dali. Na poligon. Wy nawet miecza nie miecie. Wy nawet rąk nie macie. A co mówią o patykach, kurde.
Co się patrzysz? Co się patrzysz? Co się patrzysz, kukło? Co? Co się patrzysz? Bardzo dobrze, że patrzysz! Przecież ja majestat mój, nieograniczony. Do was też się odnoszę, wy kukły jedne. Wszystkie kukły mają mnie się słuchać. Będziecie mięsem armatnim dla moich żołnierzy, prawdziwych żołnierzy, a nie jakich kurde kukieł. Nawet buty kurde nie mają porządnych. I nie wmawiajcie mi, że nie było na to kosztów. Minecraft kurde, co? W Minecrafcie nie ma żelaza, nie ma diamentów, a sztowy. Lenie kurde patentowany. Nie chcę się wykopać. Sztowy. Normalnie wiecie jak wyglądacie ludy święci bosy. Idźcie się kurde umyć, bo śmierdzi od was normalnie tragedia. Kiedy was ktoś mył? Kiedy? Pytam się kiedy? Nie, nie odpowiadam. Karakiri. A ty co się patrzysz? Co się patrzysz? No to jakie tępe te kukły. Ten przy... Kurde mi nie mogli dać? Dobra, ciebie oszczędzę, bo nie będę kurde dziesiątkował moich kurde armii. Nawet nie armii, tylko mięsa armatnich. Ale mogę zrobić o coś takiego. Oj, to przez przypadek. Nic nie było. O, da. A więc kukły! Widzicie tu głowę? Tak właśnie z wami będzie! Więc się przygotujcie na to. Mięso armatnie nie ma żadnych tam, kurde, wygodzeń czy coś tam. Służyć tylko jest jako mięso. Mięso, do którego się strzela. Do którego się wali wszystkim, co popadnie. No. Jesteście stworzeni tylko po to, by chronić moich żołnierzy. Przed ostrzałem tych pieruńskich adminów. Właśnie. Kto w tych czasach lubi adminy? Co to jest? Żeby adminy, kurde, sterowały serwerem, a nie jakieś, kurde, potwory, czy jakieś tam, kurde, potwory lepiej wiedzą od, od adminów, co w Minecrafcie jest najlepsze. Albowiem jest najlepsze to? Idźcie się ich spytać, bo ja sam nie wiem. No. A teraz, proszę won, idźcie się przespać, albo stójcie jak, kurde, jakieś kupy mm, po niemieckie, kurde. Idę spać.